Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Daliggowski i witam was w Minecraft Hardcore ponownie, tak, kontynuujemy naszą serię. Nie zginąłem w pierwszym odcinku, <clears throat> znaczy zginąłem w pierwszym sezonie, pierwszym odcinku, ale w drugim sezonie, czyli tym, teraz, co się dzieje. Jeszcze nie zginąłem, zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio skończyliśmy w tej wiosce tutaj, w tej wiosce w ogóle nic nie ma, tu była jedna skrzynia z y, dwoma emeraldami. A oni trady mają, wiecie, takie sobie. Muszę sobie znaleźć miejsce na dom, zbudować jakąś chatę, a noc się robi, dobra. Oni tu mają w ogóle żółte łóżka w tej wiosce. Kto, kto śpi w żółtym łóżku? Ja nie rozumiem. Teraz idziemy znaleźć sobie miejsce na dom. A przy okazji zapi- zapiszę kordy, ja, jak, jakby co. Ogólnie ja chcę mieć dom w górach, bo ja mam pomysł, jakiego doma bym chciał. Czemu to drzewo lewituje? Witamy w Minecraft. Ja chcę mieć dom w górach. Ale najpierw trzeba znaleźć te góry. Jakiego bunnyhopa robię? A ja w ogóle ja czytałem e, ten e, od, od głównego twórcy tego Optifine'a oryginalnego. No on napisał, że Optifine jest zrobiony w siedemdziesięciu sześciu procentach około. Na wersję jeden piętnaście, nie? Tu jest fajny las, w ogóle są konie. Ma, nie mam siodła, nie? Nie. Fajnie by było mieć kunia. Ale nie mam siodła, więc nie będzie kunia. Ile tutaj koniów jest w ogóle? Patrz, ile koniów. Tam jest czar... Ile koniów? Czemu tu jest tyle koniów? Jak się pyta... Jak, jak, jakbyście pytali, zanim zapytacie w sumie, to powiem, dlaczego ja tak ucinam te filmiki. Ponieważ gdybym nie ucinał, to poprzedni filmik by trwał dosłownie godzinę pięćdziesiąt. Godzinę i pięćdziesiąt minut. Ucinam po prostu te nudne momenty, tak? Żebyście nie musieli oglądać, jak na przykład biegnę. Znaczy teraz oglądacie, bo gadam o tym, ale dobra, nieważne. Ucinam po prostu nudne momenty, gdzie się nic nie dzieje, tak? Jak sobie tak biegam, to sobie pogadam w ogóle. Ktoś się mnie zapytał ostatnio, czemu ja w ogóle nagrywam. Bo lubię. Zawsze chciałem. Ja kiedyś miałem kanał, nazywał się kacperozas kropka p l. To w, y, ja na, ten, grałem sobie w jakieś stare gry, na których mój, ten, które mój komputer mógł utrzymać. I mój tata <laughs> nagrywał telefonem. Monitor, tak? <laughs> Bardzo, bardzo chciałem nagrywać. Może nie chcę... Hmm, nie wiem, z- zobaczymy.
Zobaczymy, jak ten cały YouTube pójdzie. Bardzo... O! Jest! Udało się, znalazłem góry! Właśnie o takie mi chodziło, takie zimowe. Ja takie lubię. Jeszcze las tu jest obok, ty, no to znale... Jeszcze wodospad? Ty! Las się pali, o nie. Ty, no, ty, znalazłem perfekcyjne miejsce. No dom. Pa to w ogóle. Jakie góry fajne. Lewitujący śnieg. Znowu witamy w Minecraft. Tu kolejny taki jest. Ej, no ty, no znalazłem najlepsze miejsce w Minecrafcie na dom, jaki jest w ogóle kiedykolwiek istniało. No, no, no. Tylko trzeba pamiętać, że gram hardcore, jak spadnę, to ginę. W ogóle patrzcie, jak fajnie tam jest. Jak ko kolorowo. Tam są też góry, ale chyba te są lepsze moim zdaniem. Tu jeszcze jakaś lewitująca wyspa. O Jezus, niebezpiecznie. Ja chyba mam pomysł, ja na tej górze, co miała wodospad ten fajny, wysoki, po którym się wspiąłem, zrobię sobie ten dom. A to nie będzie dom, to będzie taki dom w górze, wiecie, o co chodzi. Mhm. Zejdę na dół. Nie zgin, błagam. Hmm, myślałem, że ta góra jest trochę wyższa, myślałem. Hmm. Hmm. Wiecie co? Jeszcze przeskanuję teren dalej. Obczaję teren. Zobaczymy, bo ten wodospad jest bardzo fajny. Minecraft bez shaderów wygląda jak kloc. <laughs> Znaczy ja, ja nie mam nic do wyglądu Minecrafta. Ma, Minecraft ma swój unikatowy styl. Ma, Minecraft w sumie zaczął takie kwadratowe gry sześcianowe, czy jak, jak zwał, tak zwał, nie? Git. Ty, a w tej górze? Ja tak, na, tak na widok. Będę miał widok na zachód i bagna. <laughs> Tak tutaj, w tej górze tutaj. Tylko ta, ta jaskinia tam trochę, wiecie, taka. Hmm. A tamte góry? Wiecie co? Ja obczaję te dwa tereny. I zobaczymy, gdzie sobie zbudować dom, bo ty, ta, tamte góry mają drzewa. I widok na ocean, a nie na bagna. Ej! Mm. Teraz gdzie sobie zbudować dom? Tam?
Tak w... No nie, no znowu wy. Idźcie sobie. Tak tutaj, wiecie, tak w górze tutaj, nie? Byłoby fajnie, będę miał wid-, wiecie co, ja tam wejdę na samą górę, tam, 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 tam. Ej, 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 ej. Ja mam full, e, nie mam full armora. Mam, ma, mam stack żelaza w ekwipunku, ale nie mam full, full armora żelaznego. Czemu? Nie pytajcie się mnie, jestem po prostu idiotą. <laughs> Tam, tam jeszcze te, jak to się nazywa? Akacje drzewa są. Akacjowate. Mm. Mm. Patrzcie, jakbym tutaj sobie walnął dom w tej górze, nie? Tutaj bym taki taras zrobił. Będę miał widok ty. Dobra, znalazłem miejsce na dom. Oficjalne. Jest to oficjalne. Tylko teraz najpierw zrobię tak. Um, więc tak. Mój plan wygląda tak. Budujemy dom w tej górze. Tutaj będzie jakiś śmieszny taras i w ogóle będzie fajnie. Mamy kilka biomów obok siebie. Tam są akacje, tam widzę jest las, ten brzozowy. Ta, tam są jeszcze góry, tam jest jeszcze większy las w tamtą stronę, nie? Tu jest las tych ciemnych dębów, czy jak one się tam nazywa. Ty, dobra, jesteśmy otoczeni biomami, mamy fajne góry. No, no bomba, normalnie bomba, nie? Normalnie bomba. Czemu ja ciągle mówię bomba, bomba? Tylko teraz trzeba Wy, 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 wykombinować trzeba, jak to tutaj zrobić. Wiecie co? Zanim cokolwiek się stanie, daj mi żelazo. Muszę zrobić sobie wiaderko. Jakbym spadł, mogę złapać się wody. Widzicie, jaki mądry jestem? Mam dwieście I Q. Ja mam, bu-, ja mam buty z powolne opadanie jeden. Więc powinienem przeżyć, ale nie chcę ryzykować. Jak to się mówi? Raz się żyje, nie? O! O! Gdybym nie trafił w, w to drzewo, to na, na pewno bym zginął. Be, nie, be, bez, be, bez, be, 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 be. A bez dyskusji bym zginął na sto procent, a ty co? Wodę ci dać? Masz. Idiot. Idź sobie. Jeszcze pójdę po jedno, po jedną wodę, jakby co. Że, czekaj. Z, zobaczę z, z małej wysokości, czy u, umiem jeszcze.
Może być. No mówię, w tym odcinku będzie dużo farmienia drewna, kobla i wszystkiego innego, co jest do budowania domu. Nie będzie jakiś ekscytujący odcinek, ale kto wie, może coś śmiesznego się stanie. Aha, ha, patrz, patrz, mućka, ha, ale śmieszne, ha, ha, ha. No i siekiera mi się rozwaliła, no nie wierzę, no co to ma być za gra głupia, no ja nie wiem. Hej! Nie! Woda zamarza. Woda zamarznęła. O nie. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jak zrobić tak, żeby nie zamarzało? Ktoś wie? Halo, napisz w komentarzach, błagam. I co ja zrobię teraz? No nie. Co ja teraz zrobię? Tak jak zrobię tak, o. To będzie zamarzało, jak jest tak jakby pod blokiem. Wiecie co? Ja wezmę sobie jeszcze jedno wiadro i mam poma. Poma? Pomysła. Mam genialnego poma. Dobra woda. Tak działa woda. W prawdziwym życiu też. Postawię tu na dole jeszcze wodę, źródło wody. Ja, jakby tam u góry zamarznęło. Jeszcze, jakby tam u góry zamarznęło jeszcze raz, to na wszelki wypadek jeszcze tu na dole będę miał, ale ja nie wiem, czy to tu na dole też zamarznie, czy nie. No, no nie powinno, bo tutaj obok też jest ten źródło wody, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, może być już. Ała, ty! Kupo. No, co jest? Jak nic. Oni... Pole, po, polepszyli im celność jak nic tym szkieletom, bo one nigdy tak nie trafiały. Wy se wybuchajcie, ja mam gdzieś. No, tak ma być. O, to jest szansa, żeby zrobić kolejny timelapse.
Timelapsy są fajne, co nie? Mam śnieżkę w ogóle. A, trafię w tamtą krowę? Jak trafię, musicie zasubskrybować mój kanał i dać lajka. Nie trafiłem, ale błagam, nadal zasubskrybujcie i dajcie mi lajka, błagam. Na razie sobie taki, o, takie coś zrobię, o. To, je, to jest początek, tak? Zobaczycie, będzie lepiej. Będzie śmiesznie, znaczy nie, nie będzie śmiesznie, będzie tragicznie. Jak spadnę i nie trafię do tej wody jakimś cudem. Dla mnie to jest bardzo możliwe, bo jestem słaby w cokolwiek. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to proszę zróbcie to. <laughs> Żebranie o subskrypcję, ale fajnie, nie? Nie no serio, bo ja teraz ten, zaczynam nagrywać coraz częściej, bo mam o wiele więcej teraz wolnego czasu przez ferie i w ogóle. Więc kliknijcie też w dzwonek, bo wtedy dostajecie notyfikację, kiedy wstawiam filmik i nie musicie sprawdzać co chwilę, czy wstawiłem. W ogóle ten ostatni komentarz, co ten... Nie, nie, sorry, zapomniałem twojego niku, bo ja, ja mam... Ja zapomniałem, sorry. Ale ten, w, w poprzednim odcinku ktoś napisał, nie, w, w pierwszym sezonie, w pierwszym odcinku ktoś napisał komentarz, że liczy na rewanż, daje łapkę i suba i w ogóle. I wy nawet nie macie pojęcia, jak to fajnie się czyta. Ja w ogóle mam takie, taki pomysł, żeby zrobić sobie taki plan, co na przykład, nie wiem, trzy dni wstawiam filmik, albo co cztery, coś takiego. Zobaczymy, jak to pójdzie. Posz- zróbmy o tak, trochę wysunięty ten taras będzie, nie? Fajnie by było mieć też jakieś oświetlenie tutaj. Możecie też pisać w komentarzach jakieś wyzwania, nie? Żebym robił. Na przykład zbuduj na przykład jakiś wiatrak, albo nie wiem, zbuduj... Nie mam pomysłu teraz. E, no wiecie, o co chodzi. Takie wyzwania, żebym robił i potem te dzieła, co zbuduję albo zrobię, podpiszę z tabliczką z, wa z waszą nazwą i będzie fajnie.
A jak, a jak zginę i zacznie się nowy sezon, te, te, te tabliczki zostaną na tamtym świecie, ale nigdy nie zostacie z- zapomnieni. Się prześpię na wszelki wypadek. Jakby mi coś na łeb spadło. Albo... Nie, nie, nigdy nie wiadomo, nie? To jest noc. Muszę wyjść na chwilę. I zobaczyć jak... Ej, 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 ej! You what, mate? What are you try... Nie! Nie wierzę. Nie! No co za... O Jezus Maria, tak było fajnie, no co za... Ja nienawidzę creeperów. Ja, ja nawet nie słyszałem, jak on się ten... O oh god. Fine. Proszę państwa, to jest koniec sezonu drugiego. <laughs> Było tak fajnie, no co jest? Ja byłem, ja jestem, ja jestem głupi. <laughs> O, zabij mnie. Ja już, aj, no i, no i co, no, obs- czekaj, wiecie co? Zobaczmy. On był tu, on za mną był. On, on za mną wybuchnął, no. Ajej. No tak fajnie mogłoby być, no god damn it, ta góra jest taka fajna. Ale cóż, o to chodzi w hardkorze, giniesz, tracisz wszystko i nie możesz już grać ponownie. Jeśli filmik ci się spodobał, zostaw łapę, zasubskrybuj, kliknij w dzwonek, żeby dostać notyfikację, kiedy nagrałem, kiedy wrzuciłem. Ja jestem Daliggowski, do następnego razu.
Man, she said she want drinks, but this shit kinda pricey. Man, she said she want drinks. I know that sound cheap, but that's how I stay icy.